Pieronka znowu na szczycie. Po kwarantannie i epidemii możecie wchodzić do sklepu bez jakichkolwiek limitów. Tylko proszę umyć rączki, zdezynfekować dupę i włożyć maseczkę. Albo hełm jakiś z przyłbicą. Tak dla bezpieczeństwa oczywiście.
Najsampierw na scenę wjeżdża kolejna edycja Gangu Zdechlaków w edycji chorób i wirusów. Przytul swojego wirusa i otocz go ciepłem oraz uczuciem. W składzie gangu znajdziecie takie postacie jak
E. Koliś Eugeniusz,
Malaria Martynka, Świnka Świętosława,
Febra Felicjan, Roztocze Radosław,
Wąglik Władek,
a także popularny w ostatnim czasie SARS-CoV-2 Sebek,
HIV Heniek
Grypa Grażyna
oraz Ebola Ewcia.
Pamiętasz, kliencie, ten smak sałatki jarzynowej w domu na obiad? My też! Dlatego na dziale z chipsami nie mogło tego zabraknąć. Lejsów o smaku sałatki jarzynowej. Wpierniczaj do schabowego albo innego mięsa, gdyż chipsy to ziemniaki, a smak to sałatka i nic więcej już ci nie potrzeba. 13 i 11 peso Timoru Zachodniego.
Polski oddział Rockstar Games, a nie, tam na dole znaczek jej, no trudno. Electronic Arts stworzyło polską edycję jednej z najbardziej znanych serii gier, Grand Theft Auto. Wciel się w piłkarza, który dopiero kończy karierę reprezentacyjną, staje się komentatorem i ekspertem sportowym i niczym się nie przejmuj. Przysłowiową truskawką na torcie jest bezprawne prowadzenie pojazdu i rozjeżdżanie starych bab na przejściu. 19,99 rubli starożytnego Egiptu.
Opracowany przez zespół inżynierów w Afryce aparat do selfie składający się z ogromnego pudła z ekranem i mocnym sztylem odmiotu umożliwi wykonanie selfiaka, o jakim nigdy nie śniłeś. Wysoka jakość 360p. Produkt wymaga stałego połączenia z siecią elektryczną. 1300 funtów tanzańskich i 88 pensów.
Jeśli jeszcze boisz się wyjść z domu z obawy przed zarażeniem się koronawirusem, to musisz się wyposażyć w nasz świetny kombinezon jednoczęściowy chroniący właśnie przed koronawirusem. Na obrazku edycja dla mężczyzn, ale posiadamy także dla kobiet. 999 zł Republiki Covidiańskiej i 51 groszy.
Do przygarnięcia z pieronkowej zagrody jeleń. Czasami szczeknie, ale to dlatego, że zna dwa języki. Rasowy z rodowodem. 603,92 dolarów Irlandii Wschodnio-Zachodniej.
Ten pilot otrzymał laur konsumenta w 2016 roku. Wielofunkcyjny pilot stworzony do kontrolowania kobiety i ustawiania jej parametrów. Personalizacja twojej kobiety, tak, mówię do ciebie, ty seksistowska świnio, nigdy nie była tak rozbudowana i tak prosta zarazem. Z naszym pilotem będziesz mógł także wymarzyć sobie idealną kopulację ze swoją partnerką, tak abyś był w pełni zadowolony.
4453 marek białoruskich i 33 euro dupcyngle.
A teraz prezentujemy błyskawiczną potrawę, jaką jest zupka chińska o smaku ostrego cienia mgły. Tak naprawdę po jej spożyciu i przeczekaniu dopiero w łazience na sraczu będziesz walczył z ostrym cieniem mgły. Złoty 90 koron boliwijskich.
Kurde, złodzieje z Pieronki, ukradliście naszą zupę, macie jakieś chore chińskie podroby polskie oddawać.
Cicho, cicho.
Jeśli już jesteśmy przy byłym piłkarzu reprezentacji Polski, to warto obejrzeć film biograficzny na jego temat. To nie jest kraj dla starych ludzi, to czterokrotny zdobywca nagród Akademii za najlepszy film. W rolach głównych Chrysler 300C, Tomasz Hajto i Baba na pasach. Wiadomo kto, wiadomo kogo, wiadomo gdzie. 121,21 rupii niemieckiej Afryki Północnej.
Prosto z farmy w Etiopii. Ogromne pieczarki na zupę grzybową. Do twojego domu. Nie zawierają GMO. 111 dolarów Suazji i 11 groszy.
Niedopompowane koło to złe koło. Niską ilość powietrza w kołach Twego pojazdu pomoże uzupełnić cygański kompresor z wieloma opcjami ciśnienia powietrza. Uwaga, wydaje dziwne dźwięki podczas pompowania. 111,11 zł Ługańskiej Republiki Ludowej.
Wódka pączkowa. Po prostu wódka o smaku pączka. 40% szczęścia wpłynie z lukrowym nadzieniem w butelce. 6969,96 franków Rodezji.
Pojawią się cieplejsze dni i słońce otoczy wszystkich swymi promieniami. Z pewnością będziecie chcieli iść na plażę. Wy może i będziecie mieli strój kąpielowy, ale czy wasz piesek będzie miał takie stylowe ubranko na plaży jak na zdjęciu? No właśnie, warto się zaopatrzyć w takowe. Rozmiar uniwersalny i również dla kota. 30,03 hrywien holenderskich.
Teraz przed Państwem połączenie borówki i bobra, czyli bobrówka. Takiego pluszaka nikt nie wymyślił, tylko my. 556 756,24 hrywien perski.
A na sam koniec naszej oferty prezentujemy stylowe i drogie buty Peace Force One zaprojektowane przez zmyślonego, <clears throat> to znaczy znanego amerykańskiego projektanta mody Christiana Pałkę, znaczy się Christiana Pola. Buty dostępne będą w specjalnym wydaniu wiadomości telewizji polskiej, czyli szanowanej stacji przez wszystkich Polaków. 500 plus pisiorów pisowskich. Pieronka! Bieda biedaku. <laughs>